Będę mieć nowy cek. Koko, która jest tapeta twoja ulubiona? No, wygląda jak ja, więc... I jaka jest z nas najsmutniejsza? No. I jakąś, jaką ty by, byś chciałeś zostać? A jaka do mnie pasuje? Która jest najnocniejsza? Którą na, n, najbardziej kojarzy ze słońcem? Która dla ciebie je- jest na, na, najbardziej głupia? Która ma, m- ma twój, twój sam taki kolor włosów? I jaka dla ciebie wygląda na, na bohaterkę? I to będzie już ostatnie. No i to jest koniec. Właśnie mnie pies gryzł. O.